Daj mi, Justyna, jeszcze taką jedną pustą. Ja bym te wszystkie rzeczy tam powkrajał.
Zaraz, kochani, zaraz zaczynamy. Zaraz będziemy gotowi. Poczekajcie, kochani, bo jest kurier.
Weźmiesz?
Poczekajcie, bo Justyna idzie po kuriera. Tak to wygląda nagrywając u nas. Przynajmniej nie ma dzieci biegając, krzycząc. Szefirek, co robisz?
A ona jeszcze nie nagrywa.
Myślę, że nagrywa.
Już?
Nie wiem.
Nie.
Cześć, kochani, Therapeutic Mama tutaj i jesteście na nasz program Żywienie Terapeutyczne. Nie wiem, czy nagrywamy, ale przynajmniej mamy wstęp. Szefirek, jesteś?
Jesteś.
Jesteś, Szefirek? Bardzo dobrze, bo już widzicie, ludzie, jesteście z nami cały czas. I tak wygląda u nas w domu.
Jesteście. Dobra. Tak to wygląda.
Justyna chyba nie montuje tak, ale powinno, bo to jest prawdziwe życie. Cześć, kochani, Therapeutic Mama tutaj.
Szefirek.
Szefirek in the kitchen. I zaczynamy nasz program żywienia.
Terapeutycznego.
Good job. Żywienie.
Terapeutyczny.
<laughs> Może będziemy mieli nowe hasło.
Dobra.
Ok, kochani, dzisiaj będziemy rozmawiać o temat glutenu. To jest taki depresja dla większości ludzi, bo uwielbiają glutenu, ale mają problem z glutenem.
Nie.
To jest taka walka.
Nie mają.
No.
Nie mają. Ja też...
Co?
No, wojna z glutenem, ale to wiecie co, to jest ściema. To też jest ściema, to też trzeba odstawić, bo nikt nie ma problemu z glutenem.
No.
Nagle świat nie oszalał i nagle się nie nabawili wszyscy alergii na gluten. To są pestycydy, którymi się zboża pryska.
Tak.
Kupcie sobie ekologiczną mąkę, spróbujcie z tego coś zrobić. Jak jeszcze macie problem, to może macie reakcję na gluten, ale myślę, że w większości przypadków to nie jest gluten, tylko to są chemiczne opryski na zbożach, na innych rzeczach, które przynosicie do kuchni i zjadacie.
Tak.
I to jest reakcja na to, na chemię.
I wszystko, co to mi się podoba, ten nowy książkę, który pisasz, który jest Jak jeść, piszesz.
Piszesz. Mhm.
Tak, jak jeść. I jeden z rzeczy, który powtarzasz, jest ilości. Że małe ilości wszystkiego się da.
Tak.
Większe ilości wszystkiego się już nie da. I jedną kanapkę dziennie może, już trzy, to już robi korki w nasze przewód pokarmowy.
Tak, i to też byłaby rada dla tych, którzy jeżdżą po świecie i szaleństwa robią w stylu, że się szczepią na różne rzeczy, a i tak chorują. W przewód pokarmowy szczególnie bakterie, wirusy, ameby, jakieś pierwotniaki i inne rzeczy, pasożyty.
Odpowiedź na to? Zamiast się szczepić, spróbujcie mniejszą ilość jeść. Dramatycznie mniejszą, o 1/3 albo nawet 1/3 zjadać tego, co zjadaliście i zobaczycie, że wasz przewód pokarmowy doskonale sobie da radę ze wszystkim.
Połowę.
Nawet to niedoskonałe jedzenie zacznie doskonale pracować.
Więc jakie masz opcje dla ludzi, którzy chcą robić przerwę od glutenu? Ty masz słowo, hasło suszywo.
No, suszarka, suszywo, czyli w opozycji do pieczywa zawsze było, zawsze to promowaliśmy suszywo, czyli wszystko, co się suszy w jednej z tych, cokolwiek macie, jakąkolwiek macie suszarkę, możecie ją używać. Jak nie macie, to będzie w deskrypcji, co możecie, w co zainwestować.
Kolejne suszarka.
Kolejna suszarka.
Testujemy cały czas nowe sprzęty, wysyłają nas. Możecie dzisiaj zobaczyć nowe, większe. To jest jeden z moich ulubionych, muszę przyznać, bo to jest już w moim, tak, to jest w moim stylu, jest wielkie i dla mojej potrzeby ja lubię robić suszywo na cały miesiąc, więc ja od razu poukładam całą suszarkę pełen i to zjem przez cały miesiąc.
Powierzchnię ma.
Polecam tak, możecie mieć małą suszarkę, to też jest fajnie. Ja wolę raz pracować w kuchni i już mieć to z głowy. Szefirek, jaki masz pomysł na suszywo dzisiaj?
Pomysł był taki, że się... To jest połączenie kilku rzeczy. To się często dzieje w żywieniu terapeutycznym. Nagle okazuje się, że to nie masz tego, tylko masz połączenie kilku tutaj teorii. I tutaj będzie tak, deser terapeutyczny, bo to będzie chlebek, na bazie którego możecie wybudować deser albo go po prostu zjeść jako słodką przekąskę.
O, podoba mi się.
To nie będzie przesłodzony deser, bo patrzcie, na całą tą ilość różnych rzeczy mamy tylko tyle miodu.
Ja widzę kwaśne, widzę ostre, widzę gorzkie
Kwaśne, ostre, coś, co nam to zlepi, gorzkie, bo tutaj zostawiamy skórkę, to są ekologiczne cytrusy.
skóry. I też widzę, możecie wycofnąć to jeden z naszej poprzednich odcinki, który robiliśmy shot i to zostało te resztki.
Resztki. Tak.
I teraz będziemy dzisiaj to wprowadzić, tak?
Ja bym chciał to wykorzystać, tak, dlatego, że to jest fajne.
No to jest mądre.
Tutaj jest imbir, papryczka chili i co tam było? Kawałek selera. Więc i też premiera dzisiaj, bo jeszcze w tej maszynie tego nie robiłem. Najczęściej używamy blendera, ale teraz spróbujemy to zrobić tu. Więc tak,
Ja lubię, że ty lubisz improwizować na kamera.
ja lubię emulsyfikacja, czyli trochę tłuszczu.
To jest...
Mógłby to być tłuszcz bardziej wytrawny. Jakby był lniany, świeżo wyciśnięty, to bym może użył lnianego. Daj mi jeszcze.
Nie wiem, jak to ten Magimix to zemulsyfikuje. Przypuszczam, że dobrze, chociaż nie tak dobrze chyba jak blender.
Każdy sprzęt jest do czegoś, mi uczyłeś.
To odrobinę lecytyny i to, jak oglądaliście nasze programy, to wiecie, po co używamy, jak nie, to ona fajnie wiąże.
Tłumacz.
W kuchni jest takim emulgatorem, ale też jest ważną substancją w mózgu. To jest lecytyna słonecznikowa, którą używamy, i odrobinę mleka, tu akurat kokosowe, ale to może być wasze świeże migdałowe, albo to, co robicie w domu, albo po prostu mogłaby to być woda.
Lecytyna.
I to jest pierwszy krok, to jest emulsyfikacja.
Działaj.
Zdrówko. Myślę, że to jest ok.
Udało ci się. O, trochę się robi.
Serowa, właśnie serowa, ale nie szkodzi, to nic nie jest pomyłką, nic nie jest doskonałe, także serowa trochę emulsyfikacja. To powinno, to w blenderze by to było o wiele takie bardziej aksamitne i lepiej połączone, ale to też jest ok.
Tak.
Tutaj
Spróbujcie w kuchni, bawcie się, to ma być fun, to nie ma być stresujące, tak jak widzimy na ten Top Chef albo Master Chef, to dla mnie jest tak stresujące. Przyznam się, że akurat miałam być na jednym z tej odcinki i nie wiem, czy nie cieszę się, że mi się nie udało. Zeszłam w ciąży jeszcze raz.
to będzie, pomożemy mu trochę. Mieszczy się. Buntuję. Tyle, ile zrobiło, to zrobiło.
Okej. To jest ciekawe, więc to jest wiele, tak, niż normalnie.
To będzie inna faktura.
Normalnie,
Normalnie robimy to w blenderze, przynajmniej tą fazę, a teraz może cameraman nam tutaj zbliżenie zrobi.
tak.
Tutaj zostało takie nie do końca zblendowane.
Mogę ci pokazać, zobacz.
Tak, trzymaj to i tak to przerzuć to tam.
Tutaj można zobaczyć, że jak z blenderem to by było doskonale zblendowane. A tutaj masz takie kawałki, to może być wszystko gra.
Wszystko gra. Robimy, tu jest jeden wielki taki kawałki, jak są to z powrotem, jak większe kawałki.
Wszystko gra. O matko. Jak większe, nie było większe kawałki, ale
Dobra.
ja myślę,
No, daj mi ten nóż.
że w blenderze to się robi gładkie fakturę i to może być trochę lepiej do tego
Jeśli to jest, czego szukacie, gładka faktura, to wiadomo, blender byłby lepszą maszyną, ale ja chciałem specjalnie zobaczyć, co Magimix z tym zrobi.
takie. Ale warto próbować.
I ty lubisz taką nie do końca zblendowaną fakturę, także sól.
Ja to lubię w innej rzeczy, na przykład tahini lubię tak, ale nie wiem, czy imbir Nie wiem, próbujmy, zobaczymy. <clears throat> Ja uważam, że wszystko warto, jak to jest twoje laboratorium twojej kuchni. A nie, że masz robić wszystko doskonale, tylko masz próbować różne rzeczy, żeby zobaczyć, co działa i co nie.
Trochę octu.
O, matko.
Patrz, jak pięknie się rozsypała sól.
Jakby było chcące. Ładnie.
Widzisz, szefirek nie może poradzić po prostu sobie z tym, że jest wszystko sztuką.
Nie ma pomyłki tutaj. Pięknie, kochanie.
Jest wszystko art.
Blender.
I to też jest art. Po prostu włączyłem to.
Taki chunky. Okej.
Dobra, i tam możesz, ja myślę, że to siemię zostawimy w całości, nie będziemy go ciąć.
Myślisz?
Tak, sypnij to,
Zróbmy tak, że nasypujemy połowę i połowę.
a połowę
Zobaczymy, czy Maggi mi...
ale bez wody mi to nie pójdzie w tym.
Już masz trochę mokre tam i będziemy z tym.
To bym musiał jeszcze wody, ale to jest ok, mogę wody dodać.
Tak? Okej.
Tak.
To ja ci sypuję część tutaj, to zgęstnieje i robię fajne faktury do naszych krakersy. Ale ten lemon bread, ten oryginalny przepis jest z...
Ze złotym lnem.
Tak. I to trochę zblendowane, mielone, to się robi taki bardzo gładki, ten chleb jest pyszny i jest chrupniący, ale też miękkie trochę. Możesz robić trochę grubsze, żeby było fakturę jak chleb, jak prawdziwy.
On go nie tnie, on go obraca tylko.
Nie.
Tak go trochę potnij.
Jak?
No, trochę, szału nie ma, on to obraca, on tego nie tnie. On to obraca.
Okej, teraz mamy... Ale to ładnie, bo to już puścił swój sok ten siemieniany.
Tak, trochę.
I teraz możesz trochę pulsować orzechy włoskie.
Dobra. Tak.
Możesz robimy, wiesz, to by było ciekawe, filmik o tym, jak robiąc ten sam przepis w blenderze.
O, możemy.
To jest ciekawe, ale warto próbować i to, i to. Używając sprzęty, bawiąc się, to jest fajnie. Ja się bardzo cieszę, bo nie znam ten przepis w Maggi Mixie i widzę, że będzie zupełnie inne fakturze. Teraz mogę mieszać i poczekamy zaraz na orzechy, które będą troszeczkę zmielone.
I akcja mieszania to zachęca siemię lniane, żeby puścić swoje gluten, możesz tak powiedzieć, czy nie?
Nie ma glutenu.
<laughs> Po prostu swoje glut. I to się robi gęste. O, swoje żel. Okej. Szefirek, ja lubię coś robić.
Uwaga.
Ja lubię, jak mi pozwolisz działać z tobą.
Ja myślę, że jest fajna ta faktura taka właśnie chunky.
To jest inne, ale ja lubię, że nie jesteś związany do twojej oryginalne przepisy i można trochę być różne.
Nie. Nie, ja bym jeszcze chwilę temu dał, żeby to zgęstniało, bo to siemię lniane zacznie wciągać wilgoć i puszczać ten właśnie ten kleik swój.
Tak.
Ten kleik. Ja czuję, że ja nie muszę tego próbować, ja czuję, że to jest pyszne. Ja już to czuję, no.
Czujesz?
Że to jest pyszne.
To będzie ciekawe.
To nie będzie jednowymiarowo pyszne, to będzie, tu jest gorzkość, tu jest kwaśność.
To spróbujmy pokazać, jak mieszasz. O. To jest takie faktury bardzo
No, to już jest dobrze właściwie wymieszana, ale jest taka, tak, elementy są duże.
chunky.
I tu będzie skórka pomarańcza ewidentnie wyczuwalna, skórka cytryny, kawałki imbiru.
I to są te gorzkie smaki, które w żywieniu terapeutycznym lubimy przyzwyczaić ludzi do nowe smaki na swój język.
Tak, gorzkości, szczególnie gorzkie, kwaśne, to jest coś, co stymuluje ślinianki i gorzkie rzeczy to są, no w większości można powiedzieć, że to są rzeczy, do których nie jesteśmy przyzwyczajeni. Jest wszystko przesłodzone, przesolone, ale nie przegorzkione, przegorzkowane, bo tego raczej się unika.
Kowane?
Także tutaj te gorzkości są.
Tak.
To są gorzkości terapeutyczne, bo tutaj akurat pochodzą ze skórki cytrusów i tam jest wartość wielka terapeutyczna, prozdrowotna, protrawienna. Proszę bardzo.
Ok, mam już wprowadzić? To ja weźmiemy nasz sprzęt,
A, szpatułkę.
żeby wprowadzić.
Dobrze, ja bym taką miarę zrobił.
Możesz... I teraz mamy tak, od razu pokazuję, mamy w tym nowym suszarki, mamy taki tacę, który jest metalowy i mamy bardzo fajnie tej silikonowe, to jest silikonowe? Teflonowe?
No, nie wiem, z czego to jest, ale to jest nie Taka powierzchnia, do której się nie przywrze nic.
Tak, i to jest fajnie, to jest bardzo fajnie, bo tutaj masz tyle pomieszczenie, tyle, my to nazywamy real estate.
Tak.
Jak się mówi?
Powierzchnia.
Powierzchnię, bo każdej real estate u nas to warto miliony złotych, bo my dużo działamy.
Powierzchnia.
To nałóż mi proszę i zrobimy, pokazujemy ludzie, jak wprowadzić to na tacę. Chyba ty, ale ty jesteś ekspertem.
Dwa. Dwa.
Myślę, że trzy, bo ty lubisz to trochę gęstsze, nie?
Myślisz wyższe, grubsze, czy co?
Trochę grubszy. Możesz mi szkolić, Szefirek, bo Irek jest ekspertem.
Fajnie, fajnie to wygląda.
Ja bym jeszcze trochę, bo to będzie bardzo cienkie.
Za cienkie.
Mhm. Irek, ja jestem jego uczniów od 10 lat w tym roku. Mamy 10-roczny co urodziny czy święta.
Wiesz co, to może jeszcze.
Nasze, kiedy poznaliśmy, 10 lat temu w tym roku. O, dużo kawałek imbiru. I od tej pory 10 lat pracuję w kuchni z tobą i nadal mam wielkie miłości do ciebie i do nasze działanie razem. Codziennie coś fajnego robimy w kuchni. Coś według żywienia terapeutyczne.
Pięknie.
Mhm. To będzie szok niektórzy te kawałki imbiru. Okej, szefirek. Teraz możemy udoskonalić każdy bok, żeby było równo. Tak jak mnie uczyłeś kiedyś, tak?
Mhm.
I ty masz fajne powiedzenie, że jak twój uczniów zostanie jakby bardziej zajarany niż mistrz, to jest już dobry znak, tak? I ja jestem chyba bardziej teraz zajarany tej suszarki suszywo niż ty. To mi kręci.
Tak, szczególnie z suszarką, nie?
Tak, bardzo lubię. Lubię tak, że już mi nie boli brzuch od glutenu. Już nie czuję takie zmęczenie w ciągu dnia i czuję ten sytość, który chleb kiedyś mi dało. Wiem, że chleb dla Polaków jest bardzo ważny. Staple food, jak się nazywa? Staple food, tak podstawę.
Tak, no nie wiem dokładnie, jak to przetłumaczyć. Podstawowe jedzenie, podstawowe źródło
Tak.
Staple food.
Staple.
Staple food, nie wiem.
No, podstawowe jedzenie dla ludzi. I myślę, że jak możemy spróbować różne sposoby suszywo, żeby zadowolić ludzi, to może nam się uda. Odstawić glutenu na jakiś czas, żeby dać nasze przewód pokarmowy odpoczynek. I teraz zaczynamy kroić, żeby ten chleb już jest kształcony, bo inaczej to się łamie tak jak chce, a nie tak jak my chcemy.
A ja lubię, jak się łamie w dowolne kawałki.
Ty lubisz, ja tego nie lubię. Ja nie lubię, jak przechowuję tego, to jest bardzo łatwo.
Trudno zapakować.
Tak, to jest bardzo łatwo zapakować, jak jest kwadratowe. I dla dzieci do szkoły, albo kanapkę zrobić to dla gości, to ładniej, o, kawałek imbiru, to ładnie wygląda, jak jest pokrojone tak. I teraz macie pierwsze gotowe chleb, <laughs> można powiedzieć, lemon bread.
Lemon bread, czyli chleb cytrynowy.
Chleb cytrynowy, imbirowy,
Imbir pomarańcza,
siemianowy.
siemielniany.
Tak jest. Ok, kładamy to do suszarka. I może Szefirek, ty teraz działasz. Ok. Na temperatura Szefirek od początku 60 na godzinę?
Właśnie on automatycznie wchodzi na 70.
Tak.
Ta maszyna na początek. Tak, bo możemy, tu widzimy też na tym, jaka jest wewnątrz.
Ok.
Możesz mu 60 na razie dać.
Zrobię,
Jak się chwilę rozgrzeje, to jest czas
tak, więc zrobię czas na dobę i po 12 godzin to od razu zmieniamy stronę, przeciągniemy ten folii i niech to suszy dalej.
na dobę.
I po dobę to powinno być w miarę suche. Możesz zostawić troszeczkę mokre, to troszeczkę tak wilgotne.
Możesz o wiele wcześniej wyłączyć, zostawić o wiele więcej wilgotne, ale to trzeba zjeść wtedy szybko, bo wilgoć, no niestety, będzie to miękkie i pyszne, ale też bakterie, to jest żywienie niepasteryzowane, czyli bakterie to chętnie też ogarną.
Tak. Tak. I zapraszamy serdecznie do naszej turnusy. Jeżeli chcecie próbować pyszne nasze przepisy, poznać Szefirek i ja, Therapeutic Mama, to zapraszamy serdecznie. Co jeszcze, Szefirek, masz do powiedzenia? Nic. Bardzo dobrze. Zrobimy przebitki na końcu, pokazując, jak wygląda nasze lemon bread. A teraz możemy pożegnać. Therapeutic Mama tutaj?
I do zobaczenia. Żywienie terapeutyczne. Pa, pa.
Żywienienie.
Żywienie terapeutyczne. Do widzenia.
Do widzenia.
Są pyszne. O. Bardzo smaczne. Trochę ostre, trochę słodkie. Trochę kwaśne. Wszystkie smaki. Akurat teraz idziemy na spacer z dziećmi i to są piękne przekąski w lesie. Można robić kanapki z tym na słodko i na słono. To są doskonałe. Dzieci nawet smakują. To jest ważne. Żywienie terapeutyczne to musi być smaczne i to musi być tak, że dzieci też to zjedzą. Dla nas to jest ważne. Ok, kolejny odcinek. Może zrobimy tej samej lemon bread, bo to się nazywa lemon bread, tylko zblendowane. Trochę inne faktury to jest i będziecie widzieli, że to jest bardziej taki chlebowy, bo jest miękkie. Bardzo ciekawe. Przekonam Szefirek i działamy dla Was. Żywienie terapeutyczne, Therapeutic Mama tutaj, kochamy Was bardzo i do zobaczenia do następnego odcinek. Pa, pa.